Siemanko, siemanko, z tej strony Nereks. Dzisiaj będzie odcineczek z openingu. E, aż dwa miliony mam końców. Będzie dzisiaj trzydzieści paczek do otwarcia. Może ponad dwa miliony, no bo tu jest jeszcze trochę, nie? Będzie opening z trzydzieści paczek. Więc mam nadzieję, że serio wam się spodoba odcineczek. Więc co? Lecimy. Przed otwarciem pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, jeśli bardzo, bardzo bym chciał. Więc dobra, lecimy. Oczywiście pierwsza paczka. Otwieram te paczki trzydzieści razy lub trzydzieści jeden. Bo chyba nam jeszcze wystarcza, a nie wiem, czy będę chciał, nie wiem, zobaczymy. Dobra, otwieramy. No i pierwszy. Pierwsza paczka jest skin do groszka, ognistego. No tak to się zaczyna. No i skin do inżyniera. A z tym inżynierem nie gram, więc zbytnio to się nie cieszę, tak szczerze. No ale jeszcze mam dużo paczek do otwarcia, spokojnie. O, ten, ten naukowiec mi się wydaje, że jest chyba dobry. Lecimy z kolejną. No i pożeracz. No. To jest ognisty? Tak. No, to... Pożeracz akurat lubię, tylko zbieram nim nie gram. Ja tak. O. To jest chyba szybki pożeracz, nie? Kutro, to chyba jest ten szybki. No i skin do impa. Ja to akurat go znam, grałem. No i taki git jest, ale ja z nią impem nie gram. I zbytnio nie umiem nim grać. Po prostu. I znowu skin do naukowca. Elektryczny. Pewnie. No fizyka, ale taki elektryczny, trochę się wydaje. Kolejny. Znowu skin do pożeracza. Tego akurat nie wiem, jak on działa. Zapomniałem już. Chyba nie w ogóle. No i to ma skin do słonecznika już. Mityczny to jest chyba, nie? Mistyczny, coś takiego. No. On nie jest zły, ale są lepsze. Tak dla mnie. Znowu do naukowca, nie wiem, tak trochę dużo tego naukowca skinów dostaję. I to pożeraczy, nie? Tak najwięcej. No i znowu pożeracz. No kurde, też się trochę jakiegoś groszka, słonecznika, nie? Bo ja lubię tymi postaciami grać. Bo do żołnierza, właśnie. No fajnie, ale bym chciał, wolałem coś innego. No, super bohater, no dobra, nieźle.
Proszę do słonecznika czy coś. Groszka. O, o właśnie. I to jest właśnie mój ulubiony słonecznik, chyba jeden z moich ulubionych. Ulubionych. Więc naprawdę fajnie. O, skin do pirata. No dzisiaj nie mieliśmy skina do pirata. Więc mamy skin do róży, a różą zbytnio nie gram w ogóle, więc... No, no, fajnie, nie? No i skin do super, do super bohaterów, chciałem powiedzieć, do Gwiazdy Sportu. Już przekroczyliśmy milion. Już nie mam miliona coinsów. No i skin do kaktusa elektryczny. No dobra. O, i skin do słonecznika znowu, to jest ognisty? Tak, no pewnie ja, nie? No tak. Znowu Gwiazda Sportu. Już mamy do otwarcia około siedem paczek, zgaduję na oko. Może dziesięć. Znowu Gwiazda Sportu. No dobra, ale też myślę też, że groszka, no dajcie też groszka, żołnierza. A nie było, nie? O! Nie wiem, jak on działa, ten groszek, nie grałem nim. Na innych kontach. O! To jest lotnik. No dobra, no już chociaż coś. No jest taki skin jakiegoś groszka żołnierza czy coś, nie? O! Zajebiście. Właśnie chciałem też mieć skin do cytryny, to właśnie to chciałem powiedzieć. Będę chciał skina do cytryny, więc fajnie, że mam skina do cytryny. <clears throat> No i skin do pirata. To jest chyba trujący pewnie. <clears throat> Przepraszam. Skin do kaktusa. No dobra. No już mało bardzo nam zabrakło. O, i toksyczny groszek. Toksyczny groszek. No i do lekarza został nam. O, o, sobie bohater. Może być. I został tyle. Skin do pożeracza. Jeszcze ostatnia paczka i to będzie trzydzieści jeden paczek. Do otwarcia jest ostatnia paczka. Więc trzy, cztery.
O, no i żołnierz. No dobra. No to nie, tak szczerze prowadziawszy, to czy opening taki dobry był? Jak dla mnie aż tak dobry nie, ale to sobie nie był. Otworzymy sobie tutaj jeszcze te roślinki. Bo chcę tutaj trochę tych roślinek mieć. Samożywień czy coś, bo gram dużo Atari ogólnie. O, dziękuję. No i fajnie. Ostatnia paczka. No i super, no tak opening się prezentuje. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, byłoby mi miło, subskrypcja. Więc kończę ten odcinek, więc pa.